Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki, a dzisiaj policja z więziennej wyspy. Przypomnę, w roku 2016 mieliśmy już coś podobnego. Tam był taki rewelacyjny czerwono-czarny balon, no i smutne kolory. Tutaj też jest dość ponuro, choć zwróćcie uwagę, stara wyspa więzienna miała 754 klocki, kosztowała katalogowo 350 zł bez grosza, a tutaj mamy 980 klocków, cena katalogowa 470 zł bez grosza, na Alto 380, czyli porównywalnie, a tych klocków jakby nieco więcej. Nie jestem tylko przekonany, czy ta wyspa będzie lepszym zestawem. No właściwie ten klif oglądamy tylko od przodu, a tam od tyłu niewiele się dzieje, to znaczy mamy dostęp do pomieszczeń. Jakoś tak nie chciało mi się dzisiaj pokazywać Wam w kamerze, więc może dla odmiany wrzucę akcyjkę piłkarską, mimo że to nie jest recenzja z dinozaurami. Popatrzcie, jaki technik! No, przyjął dobrze piłę z daleka od przeciwnika, a piłka nożna to prosta gra. Rozrzucasz na boki, wybiegasz na pozycję. Tutaj wypuściłem się nieco zbyt daleko na środek, ale 29 wykończyła sytuację i odpaliła taką przyjemną petardkę. Koniec tematu. Okej, no to przyjrzyjmy się temu setowi. 980 klocków, tak jak wspominałem, i 7 minifigurek. Bardzo podobne są te stroje więźniów, ale w końcu one muszą być jednakowe. Ja się cieszę, że po tej recenzji będę miał dostęp do jeszcze większej liczby tych takich stosunkowo nowych elementów siatki. O! Ten taki mały postumencik, ta wysepka pochodzi z zestawu ciężarówka policyjna. Mocno Wam go polecam, a zobaczymy, czy ten secik również przypadnie nam do gustu. Lećmy! Mamy tutaj takie typowe Alcatraz. Są cele dla więźniów, jest dziedziniec, następnie jakaś pralnia, podkop, pokój socjalny dla policjantów, wieża obserwacyjna, helikopter, tutaj ponton tych złych, a także motorówka policyjna. Tak mi się przynajmniej wydaje. Okej, otwórzmy. I znowu możemy obstawić, czy papierowe worki, czy takie przezroczyste. No tym razem powiedzmy foliowe i zobaczymy, czy mam rację. A, poczekajcie, pudło jest dość duże. O, i tym razem się udało. Czyli te papierowe na razie są w mniejszości zestawów. Tak bym powiedział. O, to pudło jest całkiem ciężkie. I tych klocków też satysfakcjonująco dużo wyszło. Niech tam sobie pudełko na skraju kadru leży.
Byleby nam nie spadło. W tym momencie chciałbym się przyjrzeć naklejkom. O, wolę jak te teczki są sklejone taśmą, bo nie trzeba w ten sposób ciągnąć. Jeden z widzów coś tam mówił o zmoczeniu, o gdzieś tam podgrzaniu, ale na to niestety nie mam czasu. No i są właśnie naklejeczki, coś na ogon helikoptera. Mamy jakieś motywy na murze, o, odliczanie dni wyroku, a także jakaś tablica korkowa, graffiti, ostrzeżenie przed rekinem, bo faktycznie taki zwierzak również znajduje się w secie, oprócz tego uroczy piesek, no i taki oto krab. Nie jest najgorzej tak naprawdę. Ciekaw jestem, czy w całym tym więzieniu znajdziemy posiłki dla tych, którzy zostali tutaj umieszczeni. Ty, zobaczcie, <laughs> jak to wygląda na tych instrukcjach. Trochę w takiej formie, powiedziałbym, komiksowej. To nie jest render, który ma udawać rzeczywisty model. Takie instrukcje mniejsze, większe. No ciekawa sprawa. Jak na razie przekonują mnie te tematy policyjne, więc zobaczymy, czy ten zestaw również otrzyma wysoką notę. Mamy te wielgachne, brzydkie elementy skalne, choć z drugiej strony dzięki nim buduje się bardzo, bardzo szybko. No i co? Spoglądając na poprzednią wyspę więzienną, od tyłu to też wszystko było jakby w przekroju. Trochę ten czas zaciemnił moje wspomnienia, więc jest podobnie, ale być może ten budynek okaże się lepszy. Czy są tam jakieś schody albo drabinki? Oj, chyba nie, a za to będziemy minusować. Dajcie mi pewnie jakąś godzinkę i wracam do Was z ukończonym modelem. No i zestaw ukończony, nieco przekornie na speedbuildzie pokazałem Wam konstrukcję pojazdów, ale ten budynek jest na tyle duży, że ciężko byłoby mi się utrzymać w kadrze, żebyście jednocześnie cośkolwiek widzieli. Myślę, że składałem nie więcej niż 2 godziny. Poszło prędziutko I to była naprawdę przyjemna budowa. Są świetne momenty i pozwólcie, że pokażę Wam z bliska, o na przykład te kamienne schodki. Okej, na dole jest mało miejsca, ale da się wleźć. No i oczywiście zasuwana krata. Gdzieś tam nad tym dziedzińcem dostrzegam przemalowane elementy i w tym momencie to drut kolczasty, a oryginalnie te klocki pochodzą z Lego Super Mario. Podoba mi się również to wyjście ewakuacyjne, teoretycznie z pralni, ale tak naprawdę właśnie z wspomnianego wcześniej dziedzińca. No ogólnie te klify, wydaje mi się, są dopracowane i wrzućmy to wszystko na obracarkę. 37 cm wysokości, no szczególnie te anteny na górze, one robią swoje, chociaż tak się zastanawiam, dlaczego tutaj nie ma megafonów. No chyba niczego nie pominąłem. Są szperacze, wielkie reflektory, światła, ale nie widzę tutaj poza jedną kamerą, no właśnie, takich jeszcze innych charakterystycznych, no obiektów dla więzień. Następnie 40 cm szerokości, kiedy w ten sposób to sobie rozsuniemy i mniej więcej 16 cm głębokości, oczywiście nie licząc tych wszystkich wodnych pojazdów. No i nawet odkryłem, że dałoby radę to wszystko jakby pseudo zamknąć. Nie jest idealnie, bo jakby to lądowisko zbyt blisko wieży i tam nie wszędzie da się wejść, ale to jest jakiś pomysł. No trzeba byłoby oczyścić jedną ścianę z tych wszystkich pinów, trochę lepiej to zagospodarować, no ale niby jesteśmy w stanie w łatwy sposób zmienić to wszystko w zamknięty ośrodek. Taki zamknięty naprawdę. Jestem, co by nie mówić, bardzo zawiedziony brakiem możliwości wejścia na samą górę, bo co to są za futryny? O ile piętro niżej jest to zrozumiałe, no bo możemy się przyjrzeć, a nawet ostrzelać dziedziniec, tak na samej górze to można tam tylko wypaść. Ech, dziwaczna sprawa. Okej, to zbliżmy się, przejdźmy po tych pomieszczeniach, mimo że one nie zawsze są zachęcające, no to jednak trzeba to zrobić. Rozpoczynamy od pomostu. Jejku, tutaj aż by się prosiło o nadrukowane deski, ale i tak na przykład doceniam z dwóch stron te ostrzeżenia, że tutaj faktycznie grasują wygłodniałe rekiny i jak widać to nie jest jakaś czcza propaganda, tylko naprawdę można się natknąć na ich szczęki. Dalej widzę tutaj jakieś koło ratunkowe, o tych schodkach już wspomniałem i mimo że klif jest oszczędny, to nadal dostrzegam tam pojedyncze roślinki. Być może jak to byłby taki ciemnooliwkowy bambus, wyglądałby lepiej, ale z drugiej strony to jednak Lego City. Małe, samotne gniazdo mewy, no i sam zwierzak tego typu to również by się przydało. Tutaj mamy zasłonięte te wyjścia ewakuacyjne, No i podoba mi się, że jak mamy tą rurę, to jakby chemikalia, takie brudne, ciemnozielone, tam się wydobywają. No i chyba nie ma co dłużej spędzać tutaj czasu. Skomentujmy tylko te nieśmiałe fale uderzające o brzeg i podoba mi się, że pamiętano o jakimś obrysie wody. To akurat w porządku. Lećmy nieco wyżej, choć ta perspektywa na cały zestaw również niczego sobie. Pamiętacie jeszcze, jakie fenomenalne piłki potrafi dostarczyć grupa LEGO? A tutaj dostaliśmy takie byle co. A przecież w bardzo starych zestawach piłka do kosza regularnie występowała. No niestety, nie chcieli zadowolić Afoli. No, na tym dziedzińcu jest zbyt mało miejsca, co by dorzucić jakąś ławeczkę, jakieś hantle, więc nie będę się czepiał. Doceniam natomiast kamerę ulokowana w narożniku i co ciekawe, na monitorze mamy faktyczny podgląd. To jest świetna opcja. Oprócz tego na najwyższym piętrze możemy od razu to odhaczyć, bo widzę tam klawiaturę, myszkę, pączka i obrotowy czerwony fotel. Nie do końca jestem zadowolony z niechlujności tych szyb, bo kiedy patrzymy od środka, no to widać tam jakieś szczeliny, jakieś dziwne zakończenia. Od przodu vis-a-vis w porządku, ale jednak ten zestaw jest mocno bawialny i tam w środku też powinno być to bardziej zabudowane. Ale wróćmy na dziedziniec. Oczywiście możemy tutaj z holu głównego wejść. To nie jest jednak teraz istotne. Odkryjmy pierwszą opcję ucieczki. <laughs> No tak, na pewno nikt się nie zorientuje. Możemy tą rurą zjechać gdzieś tam do morza lub oceanu. Co ciekawe, w pralni niczego nie ma. I to wielka, wielka szkoda. No przecież jakby ta konstrukcja była modułowa, gdybyśmy mogli faktycznie się tam dostać, poustawiać jakieś scenki, mogłoby być więcej pralek, a tak to ja nawet ledwo, ledwo widzę tą naklejkę. Po drugiej stronie, no jest jakaś żaba, chyba gaśnica albo coś takiego, natomiast no duże rozczarowanie i to kolejne, także zobaczcie, może ta ocena końcowa nie będzie najwyższa, mimo że na przykład elementy siatki, one są kozackie, konkretne i jestem ich wielkim fanem. No, a gdyby w tej pralni było co robić, to doceniłbym zdejmowaną część skał, żebyśmy mieli tam łatwy dostęp, ale w związku z tym, że to raczej nudne pomieszczenie, lecimy dalej. Może po prawej stronie znajdziemy coś bardziej interesującego. No i na szczęście, jeżeli chodzi o cele, jest znacznie, znacznie lepiej. Mamy dwie prycze chowane. Na razie wyeksmitujmy stąd więźnia i możemy w ten sposób je zwinąć. Pojawia się kolejna opcja ucieczki, ale taka bardziej zaawansowana, bo jeszcze trzeba w odpowiedni wagonik trafić, no i gdzieś tam dopiero przez chaszcze się przedrzeć, a mamy tam na przykład pajęczynę, jakiś dynamit i nawet taki niebieski kryształ. Dlaczego na całym tym obiekcie nie widziałem ani jednego szczura? No szkoda, to są takie oczywiste rzeczy do poprawy. Mamy nawet pod pryczą plan ucieczki, tutaj po prostu żółtą linią, Zarysowano drogę na ponton, a jakbyśmy się przyjrzeli, to tutaj ktoś wykreśla sobie dni wyroku, ma jakieś zdjęcia i takie rzeczy zawsze doceniam. Po drugiej stronie kibelek jest nawet papier toaletowy, czyli wiecie, nie trzeba tego robić ręką, a tutaj mamy kubek. O, jeszcze plakat na górze, z tych bardziej mrocznych. No fajnie, że gdzieniegdzie powstała taka faktura cegieł, ale na przodzie to są cztery takie same naklejki. Ponownie, może się czepiam, ale dałoby radę chyba kilka różnych motywów zastosować. To co, zejdźmy tam raz jeszcze na samą górę, co by przetestować tą funkcję bawialną. Tylko tutaj sprawdzę, czy aby na pewno to działa. No, jak mamy mniej szczęścia, to trafiamy albo na dynamit, albo na pajęczynę. Nie wiem, może to jakiś niewybuch. Spróbujmy raz jeszcze. O, prawie tam jesteś. I teraz <laughs> bylibyśmy w stanie, o, jakoś tutaj do wody wjechać. Bezpieczne? Chyba nie bardzo. No, to chyba będzie taka recenzja pełna paradoksów, bo krytykuję, krytykuję, ale ogólnie secik mi się w dziwny sposób podoba. O, na przykład pomyślano o miejscu dla czworonoga. Tutaj ma swoje turkusowe posłanie. Jak widać, w tym więzieniu posługują się tylko kajdankami. Nie ma żadnej broni, ani krótkiej, ani długiej, a myślę, że jedna snajperka na samej górze by się przydała. No i co jeszcze? Jest plakat, taki list gończy. No i dobrze, zauważyłem, że w różnych zestawach mamy różnych przestępców i to jest zawsze jakiś, powiedzmy, wątek kolekcjonerski, a tutaj nieco wyżej <laughs> klasyka gatunku, czyli pokoik socjalny. Jest ekspres do kawy, jest jakiś rogalik oraz, nie wiem, rzeżucha, babeczka, roślinka, no po prostu coś, co by tutaj było przyjemniej, ale takie szare, odrapane mury, chyba zbyt przyjemnie to tutaj się nie pracuje. No a z takich absolutnych podstaw, co aż głupio mi o tym przypominać, mamy otwierane drzwi. No i świetnie, tak się zastanawiam, czy te czarne schody tutaj pasują. Jakby nam rzucono jasno-szare albo chociaż ciemno-szare, bardziej to by się wpasowało w tło. Ale to też nie zawsze o to chodzi, żeby wszystko było w identycznych kolorach. Podoba mi się wykonanie barierki, niby prosty patent, a na samej górze możemy manipulować tym lotniskiem. Właściwie to byłoby lądowisko, nie przesadzajmy. Klasyczna litera H, no i mamy jakieś światła sygnałowe, światła pozycyjne. Jedna rzecz mi wpadła do głowy, ten mój zarzut, że nie mamy tutaj konstrukcji modułowej jest o tyle uzasadniony, że jakby starano się to zrobić. O, i mamy zdejmowaną wieżę. Czy tak samo nie mogło być nieco niżej? Ja wiem, że byłoby trudniej, ale wtedy moglibyśmy tam wszędzie zajrzeć. No bo po co zaglądać tutaj? Żeby zobaczyć te ciastka, jakieś tam nic nie warte notatki?
Ech, no dziwna decyzja. No ładna, ładna, zgrabna, taka geometrycznie nieoczywista ta wieża, choć dostrzegam jeden problem. <laughs> Przy tak zamontowanych światłach to my tutaj świecimy sobie raczej na dach, a niekoniecznie na przestępców. Mamy radar, mamy jakieś anteny, jest naprawdę poprawnie. No póki nie zaczniemy zaglądać tutaj bardziej od boku. Wyciągnąłem na chwilę wszystkie środki transportu, którymi da radę opuścić wyspę, może poza tym wózkiem na brudną bieliznę, czy też ewentualnie krabem, ale wydaje mi się, że nadal chwycenie za ogon albo płetwę takiej wielkiej ryby, takiego szarego rekina byłoby nieco skuteczniejsze. To jest zwyczajny odlew, ale nadal się broni. Tak naprawdę to te rekiny czasem są bardziej szare, czasem wręcz niebieskawe, a tutaj mamy coś mocno prawilnego, powiedziałbym nawet oldschoolowego. No i co? Rozpocznijmy od helikoptera. No ciężko zepsuć ten pojazd, ale zwróćcie uwagę, nie dostrzegam tutaj, nie wiem, żadnych reflektorów ani nic takiego. Fajnie, że zastosowano tą mozaikę, znaną z ciężarówki policyjnej, ale mimo wszystko, no przydałoby się tutaj miejsce na akcesoria. Nie podoba mi się ta szpara, ale wiecie, to są takie detale. Ten ogon nie wygląda zbyt chudo, więc akceptuję ten pojazd. No, helikopter jak helikopter. Możemy posterować joystickami i ogólnie wszystko tutaj mniej więcej się zgadza, ale jakąś szczekaczkę, a przede wszystkim reflektor do przeczesywania tych groźnych wód jak najbardziej bym widział. Jeżeli zaś chodzi o tą tutaj łódź policyjną, mam wrażenie, że te miejsca dałoby radę jakoś wykończyć. Ja tutaj przygotowałem sobie, o, takie oto grillowe elementy i od razu nadałoby to więcej struktury temu pontonowi. Swoją drogą to jest dokładnie ten sam ciemny odlew, co był w tym świetnym zestawie, powiedzmy, badaczy, i tam był wielgachny żółw. Niezmiennie polecam ten secik. Co tutaj w środku? No możemy się łatwo dorwać. Nietypowy kształt tego kokpitu, ale jak najbardziej do takich płaskich łodzi to się nadaje. Wrzuciłem sobie na pakę jeden dodatkowy kask. Okej, trochę dziwnych elementów tam użyli, ale właściwie nie można się tam dostać, więc po co szare łuki? No wygląda to trochę jak jakaś buda dla psa albo coś takiego. No i mamy silniki, to się nawet obraca, są jakieś turbiny, możemy to głębiej zanurzyć. No jest po prostu poprawnie, chociaż na przykład w tym miejscu na maszcie widziałbym jakieś światła sygnałowe, niby jest kogut, niby tutaj są reflektory, Ale czegoś mi tutaj brakuje. No zdecydowanie, kiedy to wykończyliśmy, to jakby wygląda lepiej. Można byłoby, o, pójść i krok dalej. Ale dobra, może nie będę robił tego na nagraniu. Spójrzmy jeszcze na ten niewielki pontonik. No tutaj bardzo ładnie wpasował się ten silniczek. To jest jeden z takich nowszych odlewów, szczególnie w kolorze turkusowym, no to jest rzadki klocek. Zwróćcie uwagę, żółty ponton trochę inaczej wygląda od przodu. No tutaj właściwie jeszcze mniej można zepsuć niż w przypadku helikoptera. Fajnie, że mamy te deski. Jakby to były nadruki, to w ogóle byłoby rewelacyjnie. No ale powiem wam szczerze, ten pocerowany czerwono-czarny balon to było coś. No, mieli nieco lepsze pomysły, jak zrobić pojazdy te wiele lat temu, ale wiecie, może ja jestem bardziej czepliwy. Powiem wam takie trzy słowa klucza, a wy już będziecie wiedzieć, o co chodzi. Lego City, policja oraz więźniowie. <laughs> To nie może oznaczać odkrywczych minifigurek, ale na szczęście jest tutaj mocno różnorodnie. Wiecie co? Na osłodę rozpocznijmy od pieska. Takie modele z narzutami już się pojawiały, chyba głównie w motywach strażackich, a tutaj dostajemy policyjną gwiazdę. Jak najbardziej, taki piesek to jest cenny drop w każdej kolekcji. Trochę nie rozumiem, dlaczego ten wózek ma turkusowe podwozie. <laughs> Momentami bezmyślnie pchają te kolorowe klocki, a same uniformy dobre, pomarańczowe, schludne, może nawet aż za bardzo. Przydałyby się jakieś cerowania, jakieś łaty, przybrudzenia. W końcu warunki, jak widać, są bardzo trudne. Oni tam nawet nie mają pełnych ścian, czyli musi być bardzo, bardzo zimno. Jeżeli zaś chodzi o policjantów, no dostrzegam tutaj i jakąś kamizelkę kuloodporną, i kamizelkę ratunkową, właściwie pod spodem niezły odblaskowy nadruk. No i mamy także nieco starszego policjanta. Szkoda, że to nie jest jakiś dyrektor tej placówki, bo przydałaby się taka minifigurka takiego, wiecie, oficera wysokiej szarży, co by naprawdę wyróżniał się wśród tłumu. Alternatywne grymasy niestety tylko w przypadku pań, kiedy prawdopodobnie zostały złapane na jakimś wykroczeniu. Ta łyżka w dłoni to chyba nieprzypadkowo. Och, więzienne historie to nie ma co się śmiać. No ale mimo tych wszystkich wad, o których wspomniałem, głównie pustawej pralni, czy też braku modułowości, i tak uważam ten zestaw za bardzo udany. Pod kątem pojazdów trochę zachowawczo to wszystko rozegrano, bo ile razy możemy mieć helikopter, jakiś ponton, no i łódź policyjną. Natomiast jeżeli chodzi o sam budynek, wydaje mi się, że on jest idealny pod rozbudowę.
<laughs> Jakby dwa takie zestawy połączyć, ależ to byłoby dobre, ale trochę również by kosztowało. Moja nota końcowa będzie w okolicach 8 minus na 10. Nie mogę być aż tak hura optymistyczny, jak w przypadku tej ciężarówki policyjnej. Swoją drogą polecam nadrobić ten filmik, jeżeli jeszcze nie widzieliście, a interesujecie się tematami policyjnymi. Klocuchy zapasowe. Mamy tutaj nadrukowany pączek, jest wejście na kod, jakieś drobne roślinki, no i właściwie to wszystko z najciekawszych klocuchów. Zawsze warto mieć dodatkowe kajdanki czy też kość. O, tak się zastanawiam, czy ta ósemka to odpowiednia nota, no ale liczy się takie ogólne wrażenie, a w moim przypadku bawiłem się świetnie. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie i czy nie szaleję z tymi wysokimi ocenami. Hejo!